Hej, witam z tej strony TheMrCez. Dzisiaj chciałbym zaprezentować unboxing gry Halo 4 w edycji limitowanej. Z tyłu pudełka znajdują się informacje o dodatkowej zawartości tej edycji. Zaraz zaprezentuję, co się w niej znajduje. Pierwszą rzeczą po otworzeniu pudełka jest steelbook z grą. Gra jest na dwóch płytach. Na jednej płycie znajduje się single player, na drugiej multiplayer. Następnie mamy takie coś, torebkę otwieraną. W torebce mamy kod do Halo Forward Unto Dawn, na dodatkową zawartość w Xbox Live, jakiś awatar, 14-dniowy trial Xbox Live Gold i jakiś niepotrzebny papier zawierający informacje o zdrowiu i bezpieczeństwie. Następnie posiadamy schemat opancerzenia Spartana. Następną torebkę, tym razem już nie zapinaną, lecz rozrywaną. W torebce znajduje się odprawa na misję. Nie wiem. I na końcu mamy coś, co wygląda jak notes. Są tu różne informacje o broniach występujących w grze, jakimś uzbrojeniu. W notesie jest specjalny list i takie coś. To by było wszystko, co znajduje się w edycji limitowanej gry Halo 4. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam.